Zadanie dziesiąte. Według legendy na płycie nagrobkowej greckiego matematyka Diofantosa był taki napis ułożony przez Euhopiusa. Przechodniu, pod tym kamieniem spoczywają prochy Diofantosa, który umarł w późnej starości. Przez szóstą część swego życia był dzieckiem, przez 12. część młodzieńcem. Następnie upłynęła siódma część jego życia, zanim się ożenił. W 5 lat po zawarciu związku małżeńskiego narodził mu się syn, który żył 2 razy krócej od niego. W 4 lata po śmierci swego syna, opłakiwany przez swych najbliższych, zasnął snem wiecznym. Oblicz, ile lat żył Diofantos. W tym zadaniu myślę, że widać, że przez x najlepiej oznaczyć całe życie naszego Diofantosa. I mniej więcej w tym miejscu zaczyna się właściwe zadanie. Przez szóstą część swego życia był dzieckiem, czyli przez 1/6 x był dzieckiem. To jest jego dzieciństwo. Przez 12. część młodzieńcem. 1/12 to jest czas młodości. Następnie upłynęła siódma część jego życia, zanim się ożenił. Czyli 1/7 jego życia był kawalerem. W 5 lat po zawarciu związku małżeńskiego narodził mu się syn. Więc napiszmy, że kolejne 5 lat jego życia to narodziny dziecka, czyli czas do narodzin dziecka. I ten syn, jak czytamy, żył 2 razy krócej od niego. On żył x, więc syn żył 2 razy krócej, czyli 1/2 x to wiek syna. Lata jego życia. W 4 lata po śmierci swego syna, no właśnie umarł nasz matematyk, więc jeszcze trzeba dodać plus 4, to są kolejne lata, jakie żył. Zmarł 4 lata po śmierci syna. Ok. Więc te wszystkie elementy należy dodać i są one równe wiekowi naszego matematyka Diofantosa, czyli x. Więc rozpisujemy wszystkie te elementy, widzisz? 5 i 4 to od razu sumowałem, to jest 9 i te wszystkie jego etapy życia łączymy i to jest jego całe życie, czyli x. Tutaj mianownik możemy usunąć, mnożąc wszystkie wyrażenia przez wspólny mianownik, ale ja troszeczkę zrobię inaczej. Pomnożę najpierw równanie przez 12. Każdy z tych elementów mnożymy przez 12. 6 i 12 się skraca, to 2, czyli 2x zostaje. Tutaj 12 się skraca, zostaje x. Siódemka się nie skraca z 12, więc napiszę 12 siódmych x. Dwójka się skróci z 12, 6x. 9 razy 12, 108. No i tutaj x też wymnażamy przez 12.
Teraz wymnożymy całe równanie przez 7, żeby zlikwidować właśnie tę siódemkę. 2 razy 7, 14x, tutaj 7x, tutaj 12x, 42x, no i tutaj wymnażamy pisemnie 756. 12 razy 7, 84x. W kolejnym kroku sumujmy sobie te 4x. One łącznie dają nam 75x. Dalej przepisuję kolejne elementy. Teraz x przerzućmy na jedną stronę, liczby na drugą. Myślę, że zauważyłeś, że liczbę zostawiłem po lewej stronie. 75x przerzuciłem na prawą stronę, zmieniłem stronę, zmieniłem znak. I od 84 odjąłem 75. No i to jest ta dziewiątka. Dzielimy teraz całe równanie na 9. Tutaj pisemnie albo na kalkulatorze. Teraz możemy już udzielić odpowiedzi do całego zadania. Diofantos żył 84 lata.